O, o, już się trzęsie.
We got something special, I know it. You and me, the perfect team. We'll be on the move, let's get going. Come on out of your shell, 'cause it's our time to help. We're gonna share a little sparkle. We're here to give a little glow. We're gonna help our friends, oh yeah, we got 'em. We got that dazzle here, let's make it crystal clear. We're gonna help our friends, oh yeah, we got 'em. We got that dazzle here, let's make it crystal clear.
Przepraszam, że zwątpiłam. Możesz na mnie liczyć, przysięgam. Nie opuszczę kryształu, ani przyjaciół.
Ruby, patrz!
Cześć, Lisku. Miło cię poznać. Zrobiłyśmy to razem.
Bo tęcza jest nasza, hej, ty i ja razem sięgniemy gwiazd. Jest w nas ten błyskoczar, nasz błyskoczar.
Słynnej tęczy.
Więc mogę skoczyć przez portal. Muszę ją tylko trochę podrapać, tak?
Znowu racja. Ale jeszcze nie jesteś gotowa. To trochę trwa. Zapytaj Sany.
To nie zajęło mi dużo czasu. To tylko dużo nauki.
Zgoda, ale to nie zmienia faktu. Violet, teraz twoja kolej.
Znam tę minę.
Ej, jaką minę?
Minę, mam pewien pomysł. Jeszcze nie jesteś gotowa.
Może nie jestem gotowa, ale mogę to zrobić i to dobrze.
To nowy świat, Bi. Bądźmy ostrożne.
Tak, masz rację. Ale z ciebie jest słodziak. O nie! Ja nie chciałam! Wracaj! Znalazłam się na początku tęczy? Yeah!
Never knew about this place. Now I found it here and my mind is spinning. So much to explore, I'm amazed, 'cause we're not at the end. It's all just beginning. Can't believe my eyes. Crystal colors glowing. Beautiful design. I never wanna let go of the start of the rainbow. I never wanna let go of the start of the rainbow.
Myślę, że powinniśmy już wracać, dobrze? A co to? Nie masz płynnej tęczy! O nie! Masz trochę błyskoczaru na zbyciu? Pożyczysz mi? Zapłacę! Proszę! No i co teraz? Zostaniemy tu! Jade miała rację. O, co ja narobiłam? Ach, ale mam ciebie.
Przeczuwałam, że cię tu znajdę.
Sunny, całe szczęście! Twój tęczuś jest pusty. Jak teraz wrócimy?
<laughs> Pani Morton pokazała mi sztuczkę.
O, przenośna płynna tęcza. Świetny pomysł. Jak nas tu znalazłaś?
A nasze pupile pochodzą z początku tęczy. Lubią odwiedzać dom, więc strzelałam.
Wracamy więc?
Tak, zanim ktoś inny to zauważy.
O, sprytna małpka.
Nikomu nie powiem.
Dzięki, ale ja muszę się przyznać. Przepraszam, pani Morton? Chcę coś powiedzieć. Stworzyłam portal z płynnej tęczy i przeskoczyłam na jej początek. Przepraszam. To był błąd.
Ach, rozczarowałaś mnie. Po wszystkim, co mówiłam?
Wiem.
To dobrze, że chcesz wielkich przygód, ale musisz się słuchać.
Zrozumiałam. O tak, utknęłabym tam, gdyby nie Sunny. Znalazła nas i ocaliła. Jest wspaniała.
Brawo, Sunny.
Wow!
Deze plek is geweldig.
Ah, bijna net zo geweldig als onze outfits. We zijn vier van één soort.
Wow, jullie moeten nieuwe sprankels zijn. Ik ben Clementine.
Leuk je te ontmoeten. Ik ben Violet, dit is Ruby, dat is Sunny en daarachter is Jade.
We zijn hier om Moonbow Beach te verkennen. Heb je leuke tips?
Zeker weten. Wat dacht je van duiken naar maanstenen in ons maangetijden zwembad? Of je kunt over het water vliegen op een komeetkite.
Wow.
Je kunt ook surfen op de regenbooggolven op een van mijn op maat gemaakte Moonbow Beach surfplanken.
Oeh.
En uh, we hebben een frisbee.
Wow, wat moet je hiermee doen?
Je gooit het, Sunny.
Wow.
Dus, waar willen jullie beginnen?
Moje poranki są przedziwne, serio. Tak, to ja, księżniczka Marina. <laughs> Tak, wiem, to trochę szalone, że pupile wyręczają mnie we wszystkim. Ale tyle się ode mnie oczekuje, że jestem ciągle zajęta. I naprawdę uwielbiam być księżniczką. Lubię pomagać moim mieszkańcom w ich problemach. Może nie dosłownie, właściwie tylko słucham, a potem ktoś inny pomaga, bo księżniczka nic nie robi, zgodnie z prawem króla, które mówi: co robi księżniczka? Ach, ale fajnie, gdyby mój pupil był tylko pupilem. Lub gdybym naprawdę mogła komuś pomóc. Ta. Lub osłodzić komuś dzień słynną lemoniadą taty. Albo móc samej uderzyć w dzwony.
Księżniczko Marino z Tęczo Królestwa. Jestem Poppy.
A ja Amaja.
Iskierki, tak? W czym mogę służyć?
Hmm, przybyłyśmy, by rozjaśnić twój blask, abyś mogła być tak dobrą księżniczką, jak to tylko możliwe.
<laughs> To dość urocze, ale taką właśnie jestem. O ile przestrzegam zasad taty, a to znaczy króla. Wszystko, co robi księżniczka. Na przykład pierwsza. Królestwo jest szczęśliwe, gdy księżniczka jest szczęśliwa, czyli wszystko trzeba robić za nią. Aha, daję radę. Wszystko jest super, czyż nie? Och, poważnie? I zgadzacie się z nimi? Okej. Co więc mam zrobić?
Może spacer?
Tylko że ktoś musi pilnować tronu, jeśli wyjdę.
Ja, ja, ja chcę!
<clears throat> Przypilnuję, księżniczko.
To super dziwne. Nie wychodzę z sali tronowej bez kogoś, kto rzuca płatki róż pod moje stopy. E, teraz nie pachnie najlepiej.
Kiedy ostatnio robiłaś coś sama, bez niczyjej pomocy?
Jak oddychanie?
Eee, jasne. W byciu dobrą liderką nie chodzi o pomaganie sobie, chodzi o pomaganie innym.
Zawsze chciałam zrobić lemoniadę. I ją zrobiłam.
A! Lepiej dodaj cukru i wody.
Mieszaj. A teraz skosztuj.
Właśnie zrobiłam lemoniadę taty. Jak zrobimy dużo, podzielę się nią z innymi w ten upalny dzień.
A to co?
Och, dzwony? Bije w nie ten, kto chce uczcić coś ważnego. Ale zasada piętnasta. Księżniczka nie bije w dzwony, ktoś ją wyręcza. <laughs> O, są nawet wspanialsze niż myślałam. Ale ach, nie mogę w nie bić.
A dlaczego nie?
To nie należy do księżniczki, ale masz rację, Poppy. Jak nie będę samodzielna, za to smutna, to przestanę być księżniczką. A wiem, że tacie najbardziej zależy na moim szczęściu.
All the little things that I'm gonna learn to do for myself. Everything you do, now it's up to you. Can't wait to try stuff. I'll learn to make all kinds of breakfast. Eggs or fluffy pancakes. Ask my pets what they like best on sloth and puppy play dates. Whoa! Take a big swing. What if I miss? You can try again, yeah. I know you got this. I can be a better princess, one step at a time. Bring your colors to the kingdom. Help my friends to shine. Make up new rules and their trust. I'll find a way no matter what. And ring the bell for ring the bell for all of us.
Księżniczka Amaja coś odkryła. To znaczy, zwykła Amaja odkryła coś dla księżniczki Mariny. Zbiłam twoją odezwę.
Jak?
Coś wypadło i patrz.
Twoja ostatnia zasada. Nadejdzie czas, gdy wszystko będziesz robiła sama. I nie będzie żadnych zasad. Słuchaj swojego serca, ono da ci znak. <clears throat> Od dzisiaj i już zawsze księżniczka wszystko będzie robić sama. Choć na początku będzie potrzebować pomocy. Sama będę karmić pupile, a dzisiaj wszyscy poddani dostaną królewską lemoniadę zrobioną przez samą księżniczkę. Ach, mam tyle dobra do zrobienia, tak się cieszę.
Daj czadu.
Wspaniale.
Och, dzięki, tato.
Odkryj prawdziwy kolor, bo tęcza jest nasza, hej. Ty i ja razem sięgniemy gwiazd.
Jest w nas ten błyskoczar, nasz błyskoczar.
Dzięki. Nigdy nie czułam się lepiej.
I nie wyglądałaś.
I proszę pamiętaj, jestem tylko o portal z tęczy od ciebie, gdybyś znów potrzebowała...
Ech, nie wiem tylko, komu właściwie mam pomagać.
Proszę bliżej!
Księżniczka Marina? Jej! Hej, jestem Ruby. Poppy i Amaya dużo mi o tobie mówiły.
Obie są po prostu świetne. Odkąd mi pomogły, zaczęłam się wreszcie zajmować, no cóż, wszystkim w tym królestwie.
Świetnie! Ale jeśli one ci pomogły, co ja tu robię?
Chcę ci przedstawić Rosettę.
Miło cię poznać.
Rosetta to znakomita projektantka. Pracuje nad oficjalnym stylem zimowym, żeby wszyscy w królestwie byli gustowni i modni. Ale to trwa trochę dłużej niż sądziłam, a zima już blisko.
Jasne. Ha, zdaje się, że ktoś tu potrzebuje iskry, by pobudzić kreatywność.
Nie potrzebuję iskry. Daję radę.
O, dobra, więc jak mogę pomóc? Projektowanie to nie moja działka. Lepsza byłaby Skyler lub Jewel Richie lub...
Jewel Richie? Ona jest boginią! Ty ją znasz?
Uczyłyśmy się razem. Chętnie was zapoznam.
Naprawdę? Zrobisz to? Serio?
Pewnie.
Jest takie magiczne!
Rzekła dziewczyna rodem z Tęczolandii. Chodźmy.
O! O!
Ona bardzo lubi się nawadniać. Tędy. Jewel jest zwykle tu.
Hej, Ruby, gdzie zniknęłaś? Nie było cię chyba całe wieki.
O, wiesz jak to jest. Ciągle się dzieje coś nowego. Co do nowości, to jest Rosetta, która bierze udział w wymianie e, z tą szkołą, którą odwiedzam. E, Faraway High. Tak, właśnie tak się nazywa. Ona jest...
Twoją fanką! Zawsze byłaś dla mnie wielką inspiracją!
Jak miło spotkać fankę. Ja... Mm, cóż... Mm. Ach, przepraszam, muszę być szczera. Teraz tylko cię rozczaruję. Straciłam to.
Ale co?
Zapał, inspirację. Jestem skończona.
Nie projektuj dla innych. Rób to dla siebie.
Co powiedziałaś?
Sorki, e, ale to ty powiedziałaś po swoim pierwszym pokazie: nie idź za modą. Rób, co kochasz. To do mnie przemówiło. Więc gdy projektowałam zimowe stroje dla całego królestwa...
Szkoły! E, e, nazywamy Faraway High królestwem, ale to jest zdecydowanie szkoła. E, o... Naprzód tęczę!
O, jaki świeży styl! Jak na to wpadłaś?
When the pressure's on, gotta stay calm and remember who you are. There's a reason you've come this far. When there's nothing there, getting nowhere, but you got something to prove. You only need to keep up with you. Take a deep breath and clear your mind. Gotta make room for those beautiful designs. This is what you do. This is what you love. It's gonna be inspired. Whatever you dream of. Put one stitch in front of the other. You got this, just look at those colors. You always knew that it was true. This is what you do. This is what you do.
Wiecie, te piżamówki nawet dla mnie są mega wyzwaniem i mogłam do nich podejść zupełnie inaczej. Przypomniałaś mi, czemu projektowanie mnie inspiruje. Dziękuję.
Pff, to ty pierwsza mnie natchnęłaś. Wow, sama nie wierzę!
Czegoś nie czaję, bo to miała być moja pierwsza iskierkowa misja, a ty pomogłaś bardziej niż ja. Ja nie pomogłam nikomu w niczym. Nawet nie pomogłam...
Odkryj prawdziwy kolor, bo tęcza jest nasza, hej. Ty i ja razem sięgniemy gwiazd. Jest w nas ten błyskoczar, nasz błyskoczar.
Zaraz, przecież nie potrzebowałaś pomocy.
Cóż, jeśli mam być szczera, chyba nie wierzyłam w swoje projekty. Dlatego tyle nad nimi siedziałam. Ale gdy poznałam Jewel, zobaczyłam, że jej również zdarza się dół. I jeszcze ją natchnęłam. A to nauczyło mnie, by ufać też swoim wyborom. Dziękuję.
Drobiazg.
To dalej. Mam tyle pomysłów i tyle do nadrobienia.
Świetnie się spisałaś.
Dzięki, choć wszystko wyszło inaczej niż planowałam.
Przywróciłaś Rosetcie pewność siebie, nie wiedząc nawet, że ją straciła. Całkiem nieźle.
Chyba to, co Rosetta i Jewel mówiły o modzie, dotyczy też bycia iskierką. Czasem trzeba zaufać intuicji i zdać się na swój nos.
Shine for each other. Whoa.